Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ostatnio nagrałem filmik, który mówił o tym, jak zacząć nagrywać wideo. Niekoniecznie na YouTube, bo również i na inne media społecznościowe, takie jak Tik Tok, takie jak również Instagram. Po prostu filmy, filmiki, wszystko to, co jest związane z kamerą, z mikrofonem, jak się za to zabrać, od czego zacząć i tak dalej. Podsumowując tamten odcinek, chcę powiedzieć krótko, że cała sztuka polega na tym, żeby po prostu ćwiczyć. Nagrywać, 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 powtarzać, nie zrażać się tym, że coś nie wychodzi, tylko jeśli coś nie wychodziło, to spróbuję ominąć ten element, tą jakąś taką wadę swoją, jakieś błędy popełniane następnym razem. Jeśli pojawia się dużo razy y, a, y, też popracować nad koordynacją tego, co jest w naszej głowie, z tym, co przechodzi do buzi. Bo to jest oczywiście pewna korelacja, nad którą możemy naprawdę zapanować. Ale ten temat chciałbym zostawić, bo to już trochę zostało omówione w tamtym filmiku. Natomiast dzisiaj chciałbym poświęcić ten czas na pewną aplikację, która się nazywa Tik Tok. Aplikacja, która jest z jednej strony, słuchajcie, niesamowicie popularna, miliony ludzi ją ogląda na całym świecie i każdego miesiąca przybywają kolejne miliony. Jest bardzo duża społeczność, natomiast z drugiej też strony jest prześmiewywana, jest taka traktowana, można powiedzieć, w sposób taki dziecinny, w taki niepoważny. Dlatego też wiele osób dorosłych ze środka życia, albo inaczej powyżej 20 lat, w ogóle nie wchodzi w TikToka, bo jest to zarezerwowane dla dzieciaczków od lat 13, powiedzmy do 15, 16, 17 maksymalnie. A reszta poważnych ludzi się już tym nie zajmują. Słuchajcie, to może okazać się błędem, dlatego że Tik Tok jest pewną aplikacją, pewnym medium, które rzeczywiście póki co jeszcze jest dużo tam takiej głupoty i rzeczy niepoważnych i takich właśnie szybkich, chaosowych, nieskoordynowanych, taki bałagan w głowie się może tworzyć. To wszystko rozumiem i z tym się zgadzam. Natomiast on jest cały czas poddany pewnej obróbce czasowo-przestrzennej, technicznej, mentalnej. On się po prostu cały czas, ten TikTok, słuchajcie, rozwija. I tam wchodzą, stopniowo, stopniowo raczkują coraz to osoby starsze, coraz to osoby, które mają naprawdę coś do powiedzenia, coś poważnego, konkretnego i tak jak ktoś z tego narzędzia, jakim jest TikTok, może uczynić coś prześmiewczego i jakąś straszną głupotę, bo rzeczywiście tworzy się pewien bałagan w głowie przez ten natłok ilości różnych piosenek, gestów, takich właśnie przeskoków, różnych przeróżniastych, można powiedzieć, trików, trendów, montowań. Można dostać oczopląsu i później gdzieś tam to w nocy wychodzi, prawda? Ta głowa aż buzuje od tej ilości takich bodźców. Ale z drugiej strony, to ja o tym sobie pomyślałem, ja jako twórca też z TikToka, o tym zaraz powiem. Pomyślałem o tym, że sztuką też jest to, żeby informację, którą na przykład na YouTubie przekazujemy przez 10, 20, pół godziny, czasami jeszcze dłużej, tak powyciągać, żeby te perełki najważniejsze, najistotniejsze sprzedać właśnie na TikToku, słuchajcie, przez, uwaga, 15, 30 bądź maksymalnie 60 sekund. To jest dopiero sztuka, bo z jednej strony dzisiaj jest życie bardzo szybkie i nie potrafimy już ze sobą rozmawiać, to jest jak gdyby jedna strona, ale druga strona jest taka, że my też jesteśmy czasami potwornymi gadułami. My mamy natłok informacji, natłok słów, natłok właśnie przedstawianych rzeczy, co na przykład właśnie widać na YouTubie, tutaj na tym kanale. Natomiast sztuką właśnie jest to, żeby powyciągać rzeczy najistotniejsze. Bo można bebłać, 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 mówić, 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 nic z tego nie wynika. No i w końcu powiemy coś, co można było to powiedzieć przez 15 sekund. Czyli powracamy właśnie do TikToka, do jego wartości. Powiem więcej, ci, którzy weszli w pewne techniki przekazywania informacji i tworzenia kanałów tutaj na YouTubie, to wiedzą o tym, że żeby pozyskać społeczność, trzeba tak kombinować, żeby widz był z tobą najlepiej do końca. Do końca filmiku. Dlaczego? Dlatego, że to bardzo dobrze wpływa na algorytmy. Algorytmy. I się robi przeróżne sztuczki. Tak się przytrzymuje widza, że za chwilę ci powiem, jak poczekasz i chcesz wiedzieć, jak to będzie, to bądź ze mną, ale najpierw zobaczcie, jak to jest i tak dalej, i tak dalej, nie? Przytrzymuje widza, widz marnuje, słuchajcie, drogocenny czas przez 10-20 minut. Można powiedzieć, te 10-20 minut często idzie do kosza, bo po prostu gada o głupotach, a przy samej końcówce powie coś, co właśnie mogłoby być ujęte na TikToku, słuchajcie, w te 15-30 sekund. Dlatego widzę niesamowitą też wartość w TikToku. I słuchajcie, tak jak każde narzędzie, każde medium może mieć swoje plusy i minusy. Tak samo jest oczywiście z widelcem. Widelcem możesz człowieka zabić, ale można też po prostu posłużyć, widelec może ci posłużyć do spożywania pokarmów. Wszystko zależy, jak to narzędzie będziemy używać, jak będziemy stosować, jak je będziemy wykorzystywać. To dużo zależy od nas jako użytkownika. Ja na przykład, jako użytkownik i twórca na TikToku, w sposób maksymalny ograniczyłem ilość osób obserwowanych przeze mnie. Po to, żeby nie tworzyć sobie szajby z głowy. Bo rzeczywiście, jeżeli tam nawalimy sobie obserwujących, a są tacy ludzie, co obserwują 1000, 2000 czy więcej osób i to im śmiga, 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 te filmiki po 15, po 30 sekund śmigają przez pół godziny, czy 2 godziny, czy jeszcze dłużej, to wtedy w nocy w głowie jest taki mętlik, jest tak głowa spuchnięta, że ten człowiek po prostu jest mega zmęczony. Wypalony. A jeszcze weź sobie po nie wiem iluś latach, no to po prostu mózg do przeszczepu się nadaje. Natomiast jeżeli z TikToka korzystasz z odpowiednią głową, czyli wybierasz sobie 5 ciekawych twórców, zakładasz ich jako obserwowanych przez ciebie, a całą resztę skupiasz się na tym, żebyś ty dał jakąś wartość, żebyś ty coś stworzył, żebyś ty coś dodał i tylko tak to funkcjonuje, że obserwujesz tych 5, maksymalnie 10, którzy cię interesują, którzy dają jakąś wartość i ty jednocześnie klikasz te funkcje, które polegają na tworzeniu i wprowadzaniu twoich wartości, to wtedy TikTok, słuchajcie, jest wspaniały. Ty musisz tak się wytrenować w TikToku, żeby przez te 30 sekund właśnie sprzedać, powiedzieć, przekazać, dać To, co jest perełką, to, co jest najważniejsze. Więc naprawdę wszystko zależy, jak używamy. Są, przyznaję, bo żeby się zorientować w TikToku, też musiałem pooglądać trochę filmików i TikTok rzeczywiście ma mnóstwo głupoty, mnóstwo, ale to wszędzie tak jest. To jest też na Instagramie, to jest też na YouTubie. To jest gąszcz czasami głupoty. Ale jeśli nauczymy się pewnego porządku, pewnego poszukiwania wartości, pewnej klasyfikacji i bycia konsekwentnym w używaniu tego TikToka, to może to się okazać naprawdę świetne narzędzie. Dlatego, kochani, naprawdę nie lekceważcie TikToka. Tam pomału, pomału dopiero się wszystko tworzy i gdzieś się pojawiają reklamy, zaczynają pomału się interesować TikTokiem coraz to poważne firmy. Ten TikTok cały czas się rozwija pod kątem pewnych statystyk, żeby badać oglądalność, czy z tego mogą być jakieś pieniądze, reklama i tak dalej. Więc jeśli ktoś też wiąże jakiś posmak biznesowy, czy reklamowy, czy zarabianie pieniędzy przez internet, pomyślcie też o TikToku. Ale powracając do mojego tworzenia i też do pieniędzy. Nie jestem zwolennikiem takiego stwierdzenia, że pieniądze są najważniejsze i tam, gdzie nie ma pieniędzy, nie ma żadnej wartości i nie ma sensu tracić czasu i się nad tym zatrzymywać. Nie, ja nie jestem za takim myśleniem. Również te przestrzenie, które póki co na razie nie dają pieniędzy, a może nie będą dawać wcale, a dają taką możliwość przekazu, przekazywania wartości, jakiejś takiej wewnętrznej radochy, udzielania się, spełnienia, to już też ma w sobie pewną, dla mnie na przykład dużą wartość. Także niekoniecznie jest tak, że jeśli coś ci nie daje pieniędzy, to to jest po prostu B, to jest marnowanie czasu. Nieprawda. Póki co TikTok nie daje pieniędzy i może nie będzie dawał wcale, chociaż uważam, że będzie. Ale ja na TikToku na przykład jestem od 3 miesięcy, wyklarowałem, stworzyłem tam, uważam, że świetną społeczność. Znów pojawiły się osoby, które to krytykują, mówią, no dobra, ale kogo ty tam masz? 13-latków, 14-, 15-latków, co to za społeczność? Słuchajcie, to jest duża odpowiedzialność mieć wpływ, mieć dobry kontakt na osoby, które gdzieś dopiero się kształtują, które są bardzo kreatywne, ale jednocześnie potrzebują też jakiegoś wsparcia z osoby tej drugiej strony, która ma już jakieś doświadczenie, która może przekazać też jakąś wartość, bo przeżyła to, czy tamto, czy siamto.
Także ja bym tego nie lekceważył. A poza tym te osoby, które dzisiaj mają te 13-14 lat, może nie za chwilę, ale już za kilka lat stają się osobami pełnoletnimi i też będą miały co w życiu do powiedzenia i mogą się opierać na tym, co powiedział pan na przykład Jacek na TikToku za kilka lat. To w nich zostanie. To będzie pewna właśnie wartość dodana, z której po prostu można skorzystać. Dlatego nie lekceważmy TikToka. Przy tej okazji bardzo serdecznie chciałbym pozdrowić swoich widzów z TikToka, z tego kanału, bo tam z kolei na TikToku mówię o tym, że taki kanał na YouTubie tutaj powstaje. To są dopiero tematy, można powiedzieć, raczkowe, to wszystko się raczkuje, dopiero powstaje. TikTok jest u mnie bardziej, można powiedzieć, zorganizowany i rozmiarowo, i procesowo, i tak dalej. Tu wszystko na razie raczkuje, ale mam nadzieję, że też ludzie z TikToka będą tutaj przychodzić po to, żeby no troszeczkę dłużej się zatrzymać. Bo tak jak mówiłem, tam są perełki, powyciągane pewne rzeczy, bo tak to funkcjonuje i tak ja chcę to traktować, ale są też osoby, które po prostu chcą być dłużej ze mną, posłuchać, co mam do powiedzenia w takim wymiarze trochę dłuższym, bez ograniczenia czasowego, bo takie coś nam też jest potrzebne. Ja wiem, że są ludzie, słuchajcie, to jest temat z kolei na osobną rozmowę, na osobny vlog. Są ludzie, którzy są strasznie samotni, którzy są w trzech, czterech ścianach zamknięci i nie spotykają się z nikim. To oczywiście jest związane z różnymi rzeczami od strony takiej psychologicznej. Trzeba by było to podłubać, rozłożyć na czynniki pierwsze. To jest zupełnie inna sprawa na inny temat, na inny czas, na inny filmik. Natomiast te osoby potrzebują też się dłużej zatrzymać przy kimś, kto coś ma do powiedzenia. Nie tylko 15 czy 30 sekund. No i wtedy właśnie pewną wartość z kolei ma YouTube'a. Także ta różnorodność social mediów, tej społeczności i takiej, i takiej, i Instagramu, i YouTube, i TikToka, i Facebooka, każda z tych społeczności, każde z tych mediów ma pewne swoje wartości dodane i pewne oczywiście minusy. I trzeba to umieć zobaczyć, zauważyć i po prostu z tego skorzystać. Pozdrawiam wszystkich, którzy są na TikToku, ci, którzy są po raz pierwszy ze mną na YouTubie i tu mnie zauważyli. Zachęcam Was do tego, żebyście się zalogowali na TikToku.
Albo wróć. Nawet nie trzeba się, słuchajcie, logować. Wystarczy, że ściągniecie aplikację na swój telefon TikToka i możecie na próbę, bez logowania, poprzeglądać filmiki. Wpiszcie tam w wyszukiwarkę Jacek Makowski 0, tak jest moje konto i już jesteście na moim koncie. I zobaczycie, jaka tam jest świetna społeczność. Nie chcę się chwalić rozmiarami, bo jest naprawdę pokaźna. Mój hashtag Jacek Makowski obejrzało na tą chwilę prawie dochodzi do 15 milionów ludzi. Pewno, że tam jest średnia wieku, tak jak mówiłem, 14-15 lat, ale to nic nie umniejsza. To są ludzie, którzy są pełni inspiracji, którzy też cały czas się rozwijają, którzy też w pewnym momencie, można powiedzieć, staną się osobami pełnoletnimi, to już o tym mówiłem. Zapraszam na TikToka. Kto chce być z kolei dłużej ze mną, zapraszam na YouTube. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam i nie lekceważcie TikToka, tylko odpowiednio używajcie tej aplikacji w sposób rozumny, odpowiedzialny, z pewnym procesem, po prostu używając głowy. Pa, pa, pozdrawiam.